I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet.
Proste, że tak nie miałbyś szans ogólnie.
Czy można było zabezpieczyć, rozumiesz, materiał genetyczny pana Małpy? Nie. Czy można było zabezpieczyć materiał genetyczny baby? Nie. Czy można było zabezpieczyć materiał genetyczny Janka? Tak!
<laughs>
Halo.
Co tam? A może coś...
Dawaj.
Nie, nie, nie.
Anka, zrób U.
Nie.
Zrób U.
Nie.
Zrób U.
Ja nie umiem.
Co?
Zrób UW.
No.
No.
Z?
O kurwa, dobre.
O Boże. A poczekasz chwilę?
Nie.
Jak się Harley giereczka podoba?
Nie wkurwiaj mnie w ogóle.
Dobrze jej idzie.
Widzę, że tenis jest bardzo przyjemną grą, nie? <laughs> Typiara sobie napisała wiadomość, dostała informację. Wsadź se kciuka w dupę. <laughs> Dobrze, że nie napisałem tam i go powąchaj. <laughs> Kurwa, byłoby głupio jeszcze bardziej w ogóle. <laughs> Ja jeszcze napisałem, że stary się do wanny wpierdolił kraulem? Ale to nie jej! To nie jej napisałem chyba. To temu gościowi. Jej? Nie, nie jej. No tam przypierdolka była ostra, no. Jakby kurwa na siłę.
Pressing, pressing, pressing!
Co? <laughs> Nie no kurwa. To jest przecież nielogiczne, no ja klikam w dobrym momencie tą paletką.
Co robisz?
<laughs> Klik, klak, bang, kurwa.
Co robisz?
Cisza tam.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra.
Wiadomo.
Nie! Tak! A spierdalaj no! Jaką niską dała? No chuj w dupę, kurwa, policji jebanej!
Kocham policję.
No wiadomo.
Malpa już nie jest w niczym dobry, prowadzić nie potrafi w tenisa przepierdala.
No wiadomo, twoja matka jest dobra w robieniu gały, to jest najważniejsze, nie? Tu się będziemy kurwa prześcigać, kto jest w czym chujowy. Kurwa, że ty tak dobrze grasz, to jestem w szoku. No, cię trzeba chwalić, cię trzeba chwalić. Ty się kurwa rumienisz i ty nie możesz nic zrobić, dobrze, dobrze.
Cisza.
Zajebiście dzisiaj grasz. Super.
Ojej.
A chuj o.
Możecie nie wrzucać swojej piłeczki na nasze boisko.
Grajcie.
Ja ci zaraz moją piłeczką coś innego zrobię, uspokój się.
O Boże.
3-1. Siema, małpa jestem.
Chyba się znamy, wiesz?
O kurwa, chyba się znamy.
Co tam? Kopa lat. Z tobą to się chyba kurwa z 10 nie widziałem, nie?
No, jakoś by tak było.
Jakbyś chciała kiedyś zrealizować nasze spotkanie, które nie dobiegło przez 6 lat do skutku, to możemy je kiedyś zrealizować, wiadomo.
Pomyśli się.
No.
Ale ja pamiętam, jesteśmy przyjaciółmi, pamiętasz?
No wiadomo, jakby Wiesz.
Tak powiedziałeś.
No, daj spokój, 5 lat temu to dużo rzeczy się mówiło, nie? Teraz jest inaczej.
To jest golfik?
Proste.
No.
No, dobra, jestem kobietą, to jest... Można
To jest
Volkswagen, zobacz, tutaj.
Dokładnie.
Tutaj było...
Jestem kobietą, nie znam się, czarny jest. To wystarczy, <laughs> słuchajcie.
To już bez rasizmu. Zobacz, tutaj jest miejsce na znaczek Volkswagena, tylko go wykręcili, żeby się nie...
nie, no, ale to nie było rasistowskie.
No wiadomo, że nie było.
W żadnym wypadku.
Wiadomo.
Ja się ustosunkowałam do samochodu, nie? Rozumiecie? No właśnie, no właśnie.
Jasne, że tak.
Oczywiście, że tak. Ty masz białą koszulę, ja mam ciemną skórę.
Fajne spodnie, nie?
No, moje tak.
Ale moje. Ja mówię o moich.
No, twoje dżinsy.
No ale są w porządku.
Są dżinsy. Jest jeans.
Dobra.
Dobrze.
Słuchaj, są super, no.
Są dżinsy.
Nie dogadamy się.
To pa.
Czemu tak chcę pleić?
Bo mogę.
Może ta kobieta pana.
Nie.
Jak ja cię, Jason, nienawidzę, ty.
Tylko łowienie rybek.
Dobra, ja też jestem wędkarzem. Daj numer, to sobie razem kiedyś połowimy.
Tak. A numer, no nie wiem, musielibyśmy się bardziej poznać.
Dobra, zobacz, jakie mam spodnie zajebiste.
No to jebane.
No wiadomo, dawaj numer.
<laughs> Ale co, tylko na spodnie czy co?
No jasne, to są moje ulubione spodnie.
Ale tylko trochę nisko są. Wyglądasz, jakbyś miał takie małe nóżki.
Nie, no spokojnie, to tylko taki efekt wizualny.
Tak? Efekt wizualny?
Nie, serio, pójdziemy na rybki.
No, Chcesz mieć na dupce?
Pójdziemy na rybki i tam się poznamy, nie? Jakby wiesz.
Czy poznamy, to nie wiem. Nie szukam miłości.
A ja nie mówię, że chcę się z tobą ruchać, też bez przesady. Ja po prostu nawiązuję kontakty i znajomości w mieście.
Ale nie śmiałabym nawet tego zasugerować.
No, ale to mówisz, że miłości, a miłość się wiąże z seksem, tak?
No, zależy, jak leży.
No. A wiesz, jakby jest tutaj dużo chłopaków, którzy chcą wyruchać dupę, a ja po prostu potrzebuję czasami do kogoś zadzwonić, powiedzieć siema, co się dzieje na mieście i żeby ktoś mi zdał wiarę relację.
Jest dużo chłopaków, a ty jesteś mężczyzną, tak?
No, możemy to tak nazwać.
No dobra, no okej, podam sobie już znam na pamięć
A kurwa, no wiadomo.
885 402 775.
Podjadę na luzie. Dobra, to zaraz będę. No, cześć. Dobra, ja was muszę zostawić.
A, zajebiście.
Zostawić was muszę. Jadę jedną rzecz ogarnąć i potem się odezwę.
Oks, my sobie poradzimy.
Zajmij się Anką.
My się zaraz zajmiemy z Aneczką.
Oj, oj, tak.
Oj, Tak wczoraj.
Jak się będziecie całować, to nagrajcie mi chociaż.
Tatusiu.
Dobra.
Janek dzwoni na policję? To czas na pauzę! Monte Snack! Mój ulubiony, ja pierdolę! Wow!
<laughs> Zróbcie mi shota, jak jem Montesnaka. Serio, mój ulubiony. Teraz siedzimy, nic się nie dzieje. Akurat idealna. Idealna pora na tego potwora.
Dodawanka, zachlałaś wczoraj?
Wygnać z rodziny, bo hańbił nazwisko. <laughs> Ale reszta dzieci udana.
Czemu podpierdalałeś dupy swojemu synowi?
Bo nie umiał ich wyruchać. <laughs> A ja nie chcę się chwalić, byłem w tym profesorem, tak? Większość została potem utopiona albo...
Nara.
Nara?
Dobra, to ja wyławiam ostatnią rybę i możemy iść.
Boję się, że wędka mnie pociągnie teraz na dół.
Zżygasz się?
Nie. No. Nara.
O kurwa.
No i nic.
Ja mówiłem, że kończę połów, ale nie chodziło, że ciebie będę stamtąd kurwa wyciągał. Ja pierdolę, te baby są pojebane.
No to wzięła do siebie, nie zna się na żartach, pojebuska.
Wiadomo.
Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for